Jeśli ja nagrywam i wam pokażę najmocniejszego bossa w grze, które się nazywa Witherstorm, którego nie da się już zabić. Gdzie on jest? Hej, gdzie on jest? Aha, tu on gdzieś jest. Muszę wypić pod Night Vision. Widzenie ciemności. Ej, czemu ja nie widzę ciemności? To on. To on. Patrzcie, to on. Najmocniejszy boss w grze, którego już się nie da zabić. No może komendą kill zaraz spróbuję. Choćby to wpisać. Dobra. Spróbuję go choćby jakoś zrobić. Nawet nie chce mi się pisać komenda. Dobra. Myślałam, że to jest. Okej, to mi trzeba K, I, L, L. A dostałem małpa E. Dobra. Dalej. Czy on zginie? Nie. Czy on se... Aha, da się go zabić. On zginął. Zginął. Czaj się, zginął on. Boss, którego nie da się zabić. Zginął dzisiaj. O, stateczek. Co tam będzie? W tej skrzyni. Dobra, pa.